Większość ludzi myśli, że czas jest jak rzeka, która płynie szybko i w jednym kierunku. Ale ja widziałem twarz czasu. I mogę ci powiedzieć, mylą się.
Wewnątrz klepsydry znajduje się cudo. Niestety, tylko sztylet może otworzyć piaski czasu.
Nie! Stój!
Ojcze! Widziałem mojego ojca zamienionego w piasek.
Nie zdołasz pokonać tego wroga. Piaski się rozszerzą, pochłoną wszystko.
Chodź ze mną, skoro nalegasz. Ale ostrzegam, poruszam się bardzo szybko. Lepiej za mną nadążaj.
Książę, użyj sztyletu! Może odwrócić bieg czasu!
Daj mi sztylet.
Nie. Ja to na nas ściągnąłem.
Jesteś dzielny i dobry.
Farah! Nie!
Kakolukian.